A teraz o bardzo sympatycznej akcji, którą już po raz piąty prowadzi Fundacja Wsparcie sto dwanaście. Akcja Misie Ratownisie polega na przekazaniu pluszaków do jednostek Straży Pożarnych, zespołów ratownictwa medycznego i innych służb, aby były one wsparciem dla najmłodszych w ciężkich chwilach. W studio koordynator działań oraz prezes Fundacji Wsparcie sto dwanaście, pan Artur Jabłoński, który do studia przyszedł z takimi sympatycznymi miśkami. E, witam.
Dzień dobry, witam.
Panie Arturze, powiedzmy może w ogóle o samej idei. Kiedy ona się narodziła i, i kto w ogóle wpadł na taki pomysł, żeby właśnie zbierać pluszaki?
Znaczy tak, idea całej akcji narodziła się w sumie no, pięć lat temu. Zaczęło się głównie od prośby strażaków z Państwowej Straży Pożarnej, którzy zwrócili się z taką prośbą, że brakuje im miśków. Wiedzieli, że tam prowadzimy też jakieś inne działania, inne akcje, akcje charytatywne. I przy okazji właśnie podsunęli nam taki pomysł, czy by nie było możliwości pozbierania tych pluszaków. No i stąd zaczął się właśnie pierwszy pomysł pluszaka.
A czemu, czemu taki misiek ma służyć? W jaki sposób on ma pomóc właśnie dziecku? Dziecku, które jakby uczestniczy w wypadku, które stało się jakby świadkiem jakichś takich ciężkich, ciężkich przeżyć. Co ten misio powoduje?
Znaczy tak, misiek właśnie absorbuje to, co, to, co, to, co właśnie dziecko traci tutaj w tym wypadku. Głównie chodzi o to, żeby odwrócić też uwagę dziecka od tych tragicznych chwil, czyli od wypadku, od tego, że coś się stało najbliż, najbliższemu, czyli mamie, tacie. Misiek też w takim rozumowaniu dziecka pokazuje to ciepło domowe, które tutaj traci w miejscu wypadku. Wiadomo, że my jako ratownicy jesteśmy obcymi osobami dla tego dziecka, więc te, to dziecko też przed nami się nie otworzy. Dając właśnie takiego miśka dziecku, możemy też łatwiej podejść do, do takiego dziecka, spytać się, co go boli. Na przykład w taki sposób, że pytamy się dziecka, czy na przykład, że pokazał na, misi, na misiu, czy boli, boli go łapka, czy, czy, czy nóżka, czy ewentualnie głowa i wtedy wiadomo, automatycznie też inaczej ta rozmowa przebiega, łatwiej jest nam wyciągnąć jakieś informacje kluczowe dla nas.
A ten misio zostaje już potem z tym dzieckiem, tak?
Yy, tak, dlatego też potrzebujemy tych miśków bardzo dużo, bo każde dziecko tego misia zabiera sobą do szpitala, później wiadomo do domu. Jest to taka trochę, no wiadomo, no to jest taka, jest, jest, jest to też taki misiek, który, który potem to dziecko bierze, wiadomo, no taki, taki przyjaciel, z którym później spędza resztę, resztę życia.
Taki przyjaciel. Powiedzmy o tym, na czym akcja polega i w jakim momencie się ona w tym teraz znajduje.
Dzisiaj właśnie to jest taki ostatni dzień, gdzie jeszcze placówki, szkoły czy firmy mogą się zgłosić do nas. Dokładnie do godziny dwudziestej czwartej prowadzimy jeszcze rejestrację sztabów, czyli punktów takich, które chcą sobie u siebie zbierać miśki. To był, to jest właśnie taki ostatni dzień, bo zaczęliśmy w sumie pierwszego listopada. Od pierwszego listopada właśnie do dzisiaj, do dziesiątego trwa jeszcze taka oficjalna zbiórka tych, tych sztabów. Później już będziemy mogli tylko te miśki zbierać w tych punktach. Z tych punktów my będziemy odbierać, można też dostarczyć do nas do siedziby fundacji, albo też przywieźć na wielki finał, który będzie organizowany w Krośnie na hali sportowej.
A kiedy wielki finał?
szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku.
Czyli mamy jeszcze dwa miesiące na to, żeby te misie faktycznie zbierać.
Tak, tak.
Czy te pluszaki mają być nowe, czy mogą być używane?
Jakie one mają być?
Znaczy tak, tutaj niekoniecznie muszą być to nowe z metkami, mogą być to też używane, ale używane też zwracam uwagę, żeby były właśnie w jak najlepszym stanie, żeby to nie były podarte, brudne, bo wiadomo, no te miśki trafiają dalej do dzieci, więc też no nie, nie chcemy, żeby to były jakieś miśki takie, które już y, przeżyły swoje.
Jak to się stało, że taka lokalna akcja stała się teraz akcją ogólnopolską?
To właśnie jest druga edycja tej akcji, gdzie wyszliśmy trochę poza tutaj nasze kręgi województwa podkarpackiego. Stało się to w ten sposób właśnie, że dużo ludzi gdzieś widziało na Facebooku, wiadomo, Facebook ma i internet dużą siłę. Dużo ludzi właśnie przy wcześniejszych edycjach wpisało do nas, pytało się, czy te miśki mogą też zbierać u siebie, czy mogą przekazywać do swoich jednostek w okolicy, czy ewentualnie można to wysłać gdzieś albo jakoś dotransportować do nas. I tutaj właśnie zaczęliśmy się zastanawiać z kolegami w fundacji, z koleżankami, czy nie rozszerzyć działalności po prostu, bo wiadomo, te miśki i wypadki zdarzają się w całej Polsce, nie tylko u nas na Podkarpaciu, więc są potrzebne wszędzie. I dlatego w tamtym, dwa lata temu przy czwartej edycji robiliśmy taką akcję testową na Polskę. Chcieliśmy zobaczyć, jak to wyjdzie. Wiadomo, to jest bardzo duże przedsięwzięcie, za tym stoi też duża, duża grupa ludzi czy wolontariuszy, którzy pomagają, organizują tą akcję. No, potem, była, potem był rok przerwy, gdzie tak naprawdę trwały przygotowania już na, na taką większą skalę, żeby tą akcję zorganizować. No i po prostu teraz ruszyliśmy z piątą edycją taką ogólnopolską. Wiadomo, jakieś błędy też pewnie będą, bo dopiero się też uczymy, ale myślę, że wyjdzie bardzo dobrze.
Akcja jest bardzo sympatyczna. Wiem, że Państwo, którzy należycie do fundacji, też macie uprawnienia właśnie ratownicze. Powiedzmy o tym, bo misie trafiają do dzieci, ale w jaki sposób rodzice, osoby dorosłe powinny dbać o bezpieczeństwo dzieci? Jeżeli przewozimy dzieci w samochodzie, to na co zwrócić szczególną uwagę?
Znaczy te, tak, tutaj właśnie no dobrze, żeby te dzieci jednak były w fotelikach, to jest wymagane w naszym tutaj polskim prawie, żeby były zapięte, żeby ten fotelik był też dostosowany do wieku tego dziecka. No właśnie głównie też bezpieczeństwo, tak samo stan techniczny pojazdu, żeby było, było, było odpowiednie. Wiadomo, że teraz są warunki atmosferyczne, jakie są, idzie zima, jest ślisko, śnieg będzie, już, za, już zaczyna pruszyć, więc też, też chodzi o to, żeby też samochód był sprawny technicznie, no i wiadomo, foteliki, zapięte pasy, bo to, jest, bo to jest podstawa.
Powiedzmy w ogóle też o Państwa innych działaniach. Państwo prowadzicie też szeroko zakrojoną akcję edukacyjną. Do kogo ta akcja jest skierowana?
No tutaj właśnie akcja Misie Ratownisie to też nie jest tylko sama akcja zbierania pluszaków. Również przy tej akcji jeździmy z, ze, ze specjalnymi pokazami dla dzieci po szkołach. Jest to tak zwany cykl Szpitala Misia Ratownisia.
Czyli te misie, rozumiem, też z Państwem jeżdżą, tak? A misie też są takim nieodłącznym elementem, który Wam towarzyszy?
Tak, miśki są, są z nami praktycznie wszędzie, bo i w samochodach ratowniczych, i przy sobie mamy też w prywatnych. I jeździmy też właśnie tutaj z, z tym właśnie szpitalem Misia Ratownisia. Tam mamy natomiast takiego dużego dwumetrowego fantoma misia, na którym dzieci mogą uczyć się właśnie zakresu pierwszej pomocy. Mogą też przebrać się za ratowników, mamy tam specjalne ubrania przygotowane, także stają się lekarzami, ratownikami. Mogą takiego misia bandażować, leczyć, robić mu zastrzyki, sprawdzać gorączkę.
Tak sympatycznie.
<laughs> Także właśnie no tutaj też to jest taki aspekt, że łatwiej do takiego dziecka też w przedszkolu dotrzeć, że po prostu przez zabawę uczymy zasad pierwszej pomocy.
Tak i ta, przez zabawę pewnie te, te zasady zostają dłużej, prawda? Bo kojarzy się nam sympatycznie. Był ratownik, był misiu, mogliśmy spróbować, mogliśmy się pobawić, to pewnie na dłużej w nas zostaje, łatwiej zapamiętać.
No tutaj właśnie do nas też wracają takie pozytywne informacje, że nawet rodzice piszą gdzieś na Facebooku do nas na profil fundacyjny, że no dzieci wracają do domu i dość długo wspominają tą, ak- tą akcję tutaj, że byli ratownicy, byli, był misiek, że można było się pobawić, tym bardziej, że dzieci też dostają certyfikat misia ratownisia, jak ukończą u nas to szkolenie. Więc wiadomo, zostaje też jakaś pamiątka, a dzieci łatwiej podejdą do miśka i nauczą się tej pierwszej pomocy niż do plastikowego fantoma.
Jak szkoły mogą się do Państwa zgłosić? Jeżeli szkoła miałaby taką ochotę, chciałaby, żeby Państwo przyjechali, właśnie zrobili takie szkolenia, to co powinni zrobić?
Najlepiej odezwać się do nas albo na Facebooku za pośrednictwem właśnie Facebooka, wpisać Fundacja Wsparcie sto dwanaście lub przez stronę internetową też można nas, nas znaleźć.
Dziękuję bardzo, dziękuję za te informacje i dziękuję za odwiedziny i pana Artura i dwóch takich sympatycznych misiaków. Drodzy Państwo, zachęcamy, zachęcamy do zapoznania się na stronie fundacji z punktami, w których te misie można składać, można oddawać. Akcja jest bardzo sympatyczna, no i też mocno, bardzo szlachetna, pomagająca właśnie małym, małym pacjentom, osobom, które ucierpiały na skutek wypadków komunikacyjnych i innych.